Sam doktor mówił, że nawet nie tylko on mówił, bo inni lekarze też mówili, że nic to nie daje, a teraz na siłę mówią, żeby to dawało.
Dzisiaj mamy pierwszy dzień bez częściowego nakazu zasłaniania ust i nosa. W związku z tym mam pytanko, jak się pani oddycha?
Bardzo dobrze. <laughs> Zdecydowanie lepiej.
Bardzo dobrze, oczywiście to jest uczucie ulgi. To pierwsza sprawa. Ja też sport uprawiam, więc dekowanie się gdzieś tam tylko i wyłącznie w lasach to był dosyć duży problem.
Jak się oddycha? My nie chodzimy w maseczkach w ogóle. Nie chodziliśmy. Wirusa nie ma i to jest kłamstwo, oszustwo.
Jak się pani oddycha?
Bardzo dobrze. Zdecydowanie lepiej niż w maseczce.
Dobrze jest, że zakaz zdjęty i można już normalnie oddychać.
Jak się pani oddycha bez maseczki?
No świetnie.
Jeszcze nie przyzwyczaiłam się, ale <laughs> lepiej zupełnie inaczej, wiadomo.
Bardzo dobrze. Ja cały czas bez maseczek chodziłem.
A czy przeszkadzało coś panu właśnie w noszeniu maseczek, kiedy był nakaz?
Tak, właśnie problemy z oddychaniem. Ale no trzeba było dla potrzeb bezpieczeństwa, no to trzeba było nosić.
No na pewno ograniczenia z samą maską same w sobie były jakby uwierające, tak? Ale wydawało mi się, że najbardziej mi dokuczał strach, tak? I obawy u innych tych, którzy się zakrywali, którzy wzajemnie się napominali, że trzeba się jakoś tam zabezpieczać. Wydaje mi się, że to jednak nie tylko ja odczuwam taką ulgę, ale też wiele osób.
Co pani najbardziej przeszkadzało właśnie, kiedy obowiązywał nakaz pełny zasłaniania twarzy?
W moim przypadku to oprócz tego, że trudno się oddycha, to jeszcze parują okulary. <laughs> No poza tym no to jakoś trzeba było wytrzymać, no cóż.
Aż tak bardzo mi nie przeszkadzały, przyzwyczaiłam się już z początku, gorzej było.
No to maseczkę to samo wciągać, to tylko było to chore. Ja rozumiem do jakiegoś sklepu, ale nie do gdziekolwiek, żeby tam na powietrzu, żeby chodzić w maskach. Przecież to nie jest tak samo niezdrowe jak ten, no to samo wciągam.
Czy wyobraża sobie pani na przykład zasłanianie ust i nosa w przypadku 30-stopniowego upału?
Nie wyobrażam sobie, absolutnie.
No nie, nie, nie bardzo, nie.
Czy wyobraża pan sobie, aby ten nakaz nadal był na przykład w 30-stopniowym upale?
No, mam nadzieję, że nie będzie to podtrzymywane. Okazało się, że te środki zabezpieczające, no na pewno w jakim momencie też potrzebne. Być może okazały się zbyt, zbyt rygorystyczne. Tak. To jest moje zdanie. Oczywiście ja nie jestem jakimś wirusologiem, więc też nie mam jakiejś pełnej wiedzy, ale wydaje mi się, że to nie do końca jakby było konieczne. Ale zobaczymy. No. Jeśli będzie taka konieczność i ci, którzy się na tym bardziej znają, zalecą, to zdrowie i życie jest najważniejsze, prawda?
Czy wyobraża sobie pani na przykład, aby ten nakaz obowiązywał w 30-stopniowym upale?
Nie, w ogóle masakra to by była, tragedia. Także dobrze, że jest zniesiony, przynajmniej na powietrzu.
Nie, niestety nie, nie wyobrażam W takim upale, żeby jeszcze maseczki, to niemożliwe.
Nie no i to już w ogóle jest, było upał jak nic. No, tak ledwo człowiek oddychał, a teraz jeszcze w 30-stopniowym. W ogóle te maski to jeżeli to były maski jak filtry, co innego, ale nie takie jak to. Prawidłowo to po 3 godzinach tą maskę powinien pan wyrzucić do śmietnika i czy świeżą założyć. Bo to nawet wyprać to się nic, to nic nie daje, nie, to sensu nie ma.
Minister Szumowski raz mówił, że właśnie noszenie maseczek pomaga, potem, że nie. Jak pani myśli, z czego zdaniem wynika taka zmiana stanowiska w przypadku tego polityka?
Wie pan co, to trzeba było ministra Szumowskiego zapytać. Nie mam zielonego pojęcia, nie mam wiedzy na ten temat.
Trudno powiedzieć, no. Na pewno było to dobre, bo jednak trochę człowiek nie wdychał tego powietrza takiego, jak się gdzieś tam w tłumie spotkał, nie? No a teraz miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Nie znam pana Szumowskiego, też od razu chcę powiedzieć, że nie popieram jego partii, ale też mogę go rozumieć, tak? No bo wiemy o tym też, że każdy z polityków opiera się nie na swoim doświadczeniu, tylko na wynikach jakichś badań i jeśli przychodzą jakieś nowe badania i pojawiają się nowe zmienne, no politycy powinni jakby brać to pod uwagę.
Były takie wypowiedzi, w których minister Szumowski w lutym na przykład mówił, że maseczki przed niczym nie zabezpieczają, a potem zarekomendował nakaz ich noszenia. Jak pani myśli, z czego wynika taka zmiana stanowiska?
Nie mam pojęcia i no mam nadzieję, że nam nie szkodziły.
Nie będę się wypowiadać na ten temat, bo nie wiem.
Wyszło z tego, że jak potem wyprodukowali gdzieś, to musieli zużyć, nie? No bo potem się wszystko przestawiło na maseczki, nie? No to musieli gdzieś to, przy zakaz. No, sam doktor mówił, że nawet nie tylko on mówił, bo inni lekarze też mówili, że nic to nie daje, a teraz na siłę mówią, żeby to dawało. To jest po prostu chory pomysł i tyle. Tak musiało być. No. Ktoś to naprodukował, ktoś to musi zlikwidować teraz, nie? Żeby nie leżało w magazynach.